Suba na kanale YouTube zbieramy piesen dwadzieścia, potem piesen trzydzieści widzów. Dzisiaj jest ogłoszenie oficjalnych wyników konkursu na najlepsze nazwę mojego kanału na YouTube. Miało być dwunastego, ale jest przesunięte na dzisiaj. Było szybciej, ale nowy konkurs też jest już na YouTubie, w postach. To jest na najlepsze konkurs na najlepsze zdjęcia rapera essa xx lub album. Znaczy, że robicie telefonem czy co tam mata album cały z zdjęciami moimi, czy moje zdjęcia wysyła mi, wtedy ja oceniam. Winki są któregoś tam, bo, bo, bo do was że tam piętnastego sierpnia, a nagrody są, zobaczcie jakie, ale są bilety nawet w nagrodach.